Hello dear friends, my name is Artur Cygert and welcome to another mission, mission number 13 naszego szyderczego skrótu o nazwie Triangulacja. Oczywiście tutaj jest kolejny bug, że nie ma wyjścia z teleportu. Po zajęciu bazy Blukera, która w ogóle została zniszczona praktycznie całkowicie. Nie wiem dlaczego. Mamy tutaj za zadanie znaleźć żyłę matkę. Pomoże nam w tym Bystrow, który jest bardzo bystrym człowiekiem. I artefakty Kajmuśki też pomogą nam w tym odkryciu właśnie tej żyły matki. Jeśli znajdziemy żyłę matki i ją zabezpieczymy, wygramy misję, kampanię, ogółem życie ludzkie. To jest bardzo nudna misja, w której naprawdę nie ma żadnych dialogów faktycznie. Jesteśmy na terytorium DJ Darka, daleko jeszcze? Oczywiście Amerykanie mają tutaj dwa posterunki i główną bazę. Posterunek z syberytem, posterunek z ropą i główną bazę, w której nie ma ani ropy, ani syberytu. Najlepiej jest właśnie zaatakować tę bazę z syberytem, przejąć ją i tam zbudować naszą bazę. Bystro to bardzo bystry człowiek, bo mówi, że laboratorium musi zostać zbudowane gdzie indziej, w innym, trochę bliżej wschodu czy północy. Ale my o tym wiemy. Też można zaatakować, ale my go rozbierzemy i powiedzcie mi, o co chodzi z tymi żołnierzami amerykańskimi, którzy idą z północy na południe, z południa na północ. W jakim celu? Nie wiem, no ale to są tutaj tereny DJ Darka, więc a DJ Dark nie jest zbyt rozgarnięty. No i tutaj zbadaliśmy nową technologię, spowalniacz czasu, który spowalnia dzieło wroga. Jest bardzo dobrym bronią. Tak naprawdę to nie jest broń, tylko to jest tak zwane urządzenie, które pomoże nam. To jest spowalnianie czasu tak jak bazooka spowalnia czas, tylko on spowalnia czas cały czas, a bazooka tylko na określony czas. Czas nie goni nas. No i tutaj Gładkow nam mówi, że niejaki DJ Darek przeszedł na stronę przymierza. Czyli tak jak w lodowej kampanii. Macmillan? I najlepsze jest to w tym kurde spowalniaczu czasu, że trzeba zbadać energię na Syberyt, żeby zbudować. Muszę zbudować laboratorium syberytowe i zbadać technologię. To jest bez sensu. Kompletnie. Pojawi się oddział Milana, który ma dużo pojazdów komputerowych. On ma naprawdę dobrą obstawę. No. Będzie ciężki orzech, ale mamy dwa spowalniacze. Spowalniacze wjadą nam w ten teren. Patrz, one nie mają praktycznie żadnych szans przez te spowalniacze. Potężna broń.
Która nie strzela. I DJ Darek pada. Nie to co w przymierzu. Obiecałem, że zabiję Keks Milan. Ja mam nas mocnych. Pozdrowienia z Rosji. Do misji 12 było. Przymierze? No okej. Coś tam się działo. 12 misja też było parę dialogów. A tutaj stypa jak cholera, kurwa, ja pierdolę. Ta misja to jest tak, jakbyś pracował w McDonaldzie w niedzielę rano. Dzięki artefaktowi Kajmuśki możemy zbadać artefakt. Oczywiście kapitalistyczne świnie będą nam próbowały ukraść ten artefakt. Mody do Gothica. Ale my go sobie zniszczymy. Jękiewski wieprz. I musimy zacząć badać artefakt od początku. Here we go again. Oczywiście im będzie bliżej laboratorium, tym jest większa szansa na medal. Jeśli będziemy przy samej krawędzi, to na pewno dostaniemy medal. A medale są ważne. Ja bym zrobił całą kampanię na wszystkie medale. I to samo robimy na północy. Też badamy artefakt Kajmuśki, który nam pokaże, gdzie znaleźć żyłę matkę. I te wszystkie mody do Gothica. Lecimy po prostu dalej. Także ja wam dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie tego nudnego jak flaki z olejem odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał, bo tu nie było nic ciekawego. No nic w tej misji nie było. Ja chyba dam ten odcinek razem z 14 w jednym dniu. Bo tu się kurwa nic nie dzieje. Ja pierdolę. No w dupę no. Chcę wsadźcie ten odcinek. Nara! Jeszcze sprawdźmy sobie zakończenie. Kółem. Nie Boży odcinek. No nie antyboży. Puścimy razem z 14 w jednym dniu.